Halo, halo, z tej strony Pedro. Dzisiaj wam pokażę, jak sprawdzić FPS-y w Robloxie, jak sobie ustawić, żebyście mieli większą ilość FPS-ów, żebyście nie mieli lagów, żebyście nie mieli ścięć. Więc zapraszam do oglądania, jeżeli chcecie się o tym dowiedzieć. Jeszcze przed tym zachęcam bardzo serdecznie do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco, walnięcie w dzwona, wtedy wam się będą pokazywały moje filmy, a tutaj są często giveawaye, więc jeszcze was bardzo serdecznie zapraszam na serwer Discord oraz do odcinka na 300 subskrypcji, gdzie rozdaję robuxy. Wszystkie te linki macie w opisie. Teraz jak sobie ustawić jakby mniejsze ustawienia graficzne, żebyście nie mieli lagów? Otóż wchodzimy w byle jaką grę, ja to pokażę na Skyblocku, ale to działa na każdej grze. Wiadomo, wchodzimy do grania w gry, nie trzeba chyba poradnika. Już tutaj wam pokazuję full screen, zaraz nas dołączy do serwera. I wtedy będziemy mogli się bawić tymi wszystkimi ustawieniami, żeby wszystko było jak najpłynniej i żebyście mogli sobie płynnie grać. Otóż gdy już jesteśmy na serwerze, jak sprawdzić otóż nasze FPS-y? Na naszej klawiaturze bądź w laptopie musimy przytrzymać jednocześnie klawisz lewy shift oraz F5, wtedy nam się pojawi taka tabelka odnośnie FPS-ów, renderowania i takiego i internetu. Ale nie przejmujcie się, jeżeli internet macie na czerwono, pomarańczowo, to naprawdę, jeżeli macie dobry internet i o tym wiecie, to nie przejmujcie się tym. A więc Shift i F5 i możemy to włączyć tym skrótem lewy Shift i lewy Shift plus F5, wyłączamy tą tabelkę. I teraz jak ustawić, żeby tych FPS-ów było po prostu więcej? Otóż mamy tutaj w lewym górnym rogu taki znaczek Robloxa, bądź klikamy na klawiaturze Escape. Przechodzimy w zakładkę ustawienia i tutaj powinniście mieć Graphics Mode Automatic, jeżeli tutaj nic nie grzebaliście w tych ustawieniach. A jeżeli, no to musimy zmienić na Manual. I zjeżdżamy na sam dół, żebyście mieli jak najpłynniejszą grę. Wtedy wam się mniejsza część mapy renderuje, ale jednocześnie macie mniej FPS-ów. To każdy sobie będzie ustawiał według własnych potrzeb. Jeżeli to jeszcze nie pomaga, a niestety są takie komputery, gdzie to jeszcze muli, to jeszcze w tych ustawieniach mamy tutaj opcję full screen i klikamy sobie na off i możemy sobie zmniejszyć jakby ekran. Wiadomo, będzie to mniej komfortowa gra, jak będziemy grali na przykład na takim ekraniku, ale będzie na pewno bardziej płynna, no nie? Więc to były takie moje sposoby. Nie chcę wam nic pokazywać, jak podkręcać różne rzeczy oraz jak sobie coś zmieniać w menadżerze zadań, bo to by mogło niektórym niestety coś się podziać z komputerami, ja nie chcę brać za to odpowiedzialności. Dlatego co, no dziękuję wam za ten poradnik. Ja jeszcze sobie tylko ustawię swoje ustawienia. Dziękuję wam za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, zachęcam do tego, ponieważ jest to dużo giveawayów, dużo specjalów. I co no, trzymajcie się, do następnego razu odcinka. Cześć!